Witam serdecznie na kolejnej lekcji z cyklu Frywolitka Igłowa. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak wykonać pikotek odwrotny. No i zabieramy się do pracy. No oczywiście igłę mam i nitkę i robimy przykładowe kółeczko. Ja zrobię tu takie kółeczko 3, zwykły pikotek. Tutaj z raz, dwa, z 8, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Teraz chciałabym pokazać, jak zrobić pikotek odwrotny. Robimy najpierw pierwszą część słupka w ten sposób. I teraz tą drugą część słupka nie robimy tak w ten sposób, że blisko o tako, tylko robimy ją tak, jakbyśmy chcieli zrobić pikotek, tak? W ten sposób. I teraz dalej robimy pikotki. Zrobimy 8. Tak, no i tam mieliśmy pikot i 3. 2, 3. I robimy z tego kółeczko. I zaraz pokażę, dlaczego mówimy o nim odwrotny. Bo on tutaj, można go ładnie wygiąć. Widać? W ten sposób, tak? Jeżeli byśmy chcieli tutaj na przykład nitkę, coś tam w środku zrobić, o, to ja tutaj naciągnę, to tutaj nie ma, o, on jakby w środku jest, tak? Kółeczko jest zachowane, a on jest jakby w środku, tak? Gdzieś może się spotkacie z takim czymś, żeby zrobić. Tu akurat zrobiłam przesadzony, taki duży ten pikotek, żeby pokazać, jak to wygląda i o co chodzi.
Ale tak to wygląda. O, i to jest taki pikot do środka. O. I na przykład możemy, no nawet on jest, nawet może robić jakby funkcję ozdobną, tak? Zrobimy sobie jeszcze następne kółeczko, tylko zrobię z trochę tych słupków, 4 słupki jakieś, żeby zrobić łuczek. I teraz zrobię następne kółeczko. A, jest taka rada. O, teraz źle zrobiłam. Jeżeli wszystkie te, tutaj te ładne pikotki mają być w ten sposób na prawej stronie, tak? Takie coś. Żeby zrobić łuczek, musimy przewrócić na drugą stronę i zrobić łuczek. Bo w momencie, kiedy zrobimy tak, to żeby zrobić kółeczko, musimy przewracać na drugą stronę. I tutaj wtedy to kółeczko jest na lewej, tak? I to będzie źle. Więc tak jakby obwrócę sobie ten łuczek. Źle zrobiłam. Później w drugim to pokażę jeszcze raz. O, i teraz, bo musimy robić kółeczko i sprawdzać, żeby to było na wierzchu, tak? To w tym kółeczku ten pikotek był na wierzchu, czyli najpierw robimy 3, 3, tak. Bierzemy szydełko, łączymy sobie tutaj i robimy 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tak. Teraz robimy pierwszą część, drugą, ale zostawiamy tutaj tak jak na pikotka i znowu robimy 8.
3. I przekładamy to, robimy z tego kółeczko. I ten pikotek przekładamy do dołu. Tak? O. Tak? Można zrobić bardzo duży i takie tutaj kółeczko wyjdzie, kółeczko w kółeczku, też będzie ładnie. Chcę pokazać, że ten pikotek, o ten zwykły, co robimy, ciężko będzie, by nam było go zrobić do środka. Automatycznie nam się tutaj, widać, zawijają też te słupki, tak? A tu nic nam się nie zawija. Jak tu włożę nitkę i go naciągnę, to on nie zmienia nam kółeczka, tak? W ten sposób, tak? A teraz pokażę, jakby było to, gdybyśmy tu włożyli. Do zwykłego pikotka włożę igłę. Będę chciała go naciągnąć. To nam się od razu, widać? O, i tu nam się robi takie jak serduszko, tak? Takie wgłębienie, tak? Mamy coś takiego, tak? Czyli to tak jakby pikotek odwrotny, czyli pikotek jakby w środku tego kółeczka albo po drugiej stronie łuczku, tak? Ja tu zrobię jeszcze łuczek, na przykład. Odwracamy na drugą stronę, robimy łuczek. O właśnie, i łuczek musimy robić na tej stronie, gdzie pikotki są jakby, widać, że one są od spodu. Te na wierzchu, a tu od spodu, tak? Czyli łuczek. Na przykład jak będziemy mieli łuczek, ja zrobię go na 4, pikot, czyli raz, dwa.
O, 4, 4. I on, widać, on nam się jeszcze na igle układa w ten sposób. Widać? O. Jak go przeciągniemy, to on jest w środku, tak? No po prostu na łuczku też może być w środku, tak? No i tu następne kółeczko można zrobić, czyli przekładamy na drugą stronę, a tu jeszcze zakończymy sobie. Tak, przekładamy na drugą stronę i robimy te kółeczko. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8. Teraz pierwszą część słupka, drugą w ten sposób i już znowu 8. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, pikot i 3. Raz, dwa, 3. I on nam się już tu, o, układa nam się już jakby w drugą stronę. Czyli jakby kładzie nam się na tych słupkach. Sobie go tutaj wyciągniemy. To możemy mieć ozdobne, ale możemy też do tego pikotka coś tam dołączać. Ten łuczek ma z tej strony ten pikotek, więc w ten sposób to nie widać, on jest niewidoczny, tak? On jest tylko tutaj do łączenia, można go tam wyciągnąć z tamtej strony i o coś takiego, tak?
I to taka ciekawostka była. Znalazłam to sobie w internecie. To było robione czółenkiem. No, musiałam trochę pogłówkować, jak wykonać to igłą. Udało się i bardzo się cieszę, że jakby coś nowego można wprowadzić do frywolitki igłowej. Nie będzie ona taka biedna, w tym sensie biedna, że dużo rzeczy nie można było wykonać igłą. Mam nadzieję, że podobała się dzisiejsza lekcja. Jeżeli tak, to poproszę o łapkę w górę. Poproszę o zasubskrybowanie mojego kanału, jeżeli ktoś jeszcze tego nie zrobił. Zapraszam na mój profil na Facebooku i do zobaczenia w następnych filmikach.